Szlachetny.
Za dużo problemów było na tym.
Tutaj będzie jechał. Sklej pizdę, kurwa, Michel, kurwa, bo nie mogę się skupić na moim
Aktywistów tu mieliśmy. A, sorry, nie wyciszyłem się, sorry.
160 na zegarku.
komentowaniu. Dobra, tak, tutaj będzie Lord Evron z dociążeniem w postaci Grafa. On pewnie będzie mu jakieś
Jedziesz ze mną? Dawaj, jedziemy.
Bartek, chodź do mnie.
ciekawostki na temat tutaj.
Skakuj. Coachem będziesz.
Kurwa, no nie mogę, no nie mogę, nie mogę, tak, geopolityczne tutaj, jakby tutaj, jakie zakręty tutaj brać, z jakiego kąta.
Geopolityczne.
W drugiej łódce siedzi AB, co ciekawe, z Nexe na plecach.
Witam, witam. On jest moim wsparciem.
No wszyscy by się raczej spodziewali
Gilgota i God,
Chuj z challenge'em, widzowie.
Evrona, ale
Na duety.
Mentalne.
no jak widać, no i tutaj wszyscy mają
Mój kuzyn mi pomoże. Na
No i
dociążenie, uwaga.
pewno.
chuj z challenge'em, widzowie.
Bartek, ja lewą, ty prawą.
Co ciekawe, Mamiko jedzie po raz drugi z dociążeniem w postaci Michela. On tutaj widzę na plecach w stroju swoim na pewno będzie podpowiadał jakieś, widać, że on się zna na rzeczy. No i
Ty, Evron.
No.
Oglądałeś kiedyś rally, jak mul czytają zakręty, że jeden lewo?
Tak.
Mam ci to robić na to?
Dawaj, dawaj.
Widzowie, jeden to jest mocny czy słaby? Szóstka to jest tak, a jeden to jest tak, czy odwrotnie?
Macie dojazd, rozumiecie?
Jeden to ostry. Dwa lewo.
Dobrze, dobrze, jedziemy!
Sześć lewo. Jeden lewo, jeden prawo.
Łódka!
Ło! Prosta. Koniec, jeden lewo.
O kurwa!
Wypierdalaj!
Sam wypierdalaj!
Evron, podejdź do nich, podejdź do nich.
Grillu!
Mam siekierę.
Ała!
Dobrze! O kurwa, czekaj.
Odejdźcie stąd!
Czekaj.
Strzelają do nas, strzelają, Graf! Tarcza! O kurwa, stawiaj, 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 ty masz, ty masz!
Dobrze! Kurwa! <laughs> Siadaj, siadaj szybko! Dobra, przejedziemy następnym!
Kurwa, zostawiłem kumpla!
Dobra, mamy to!
Leć, z drugą stronę biegnę.
Ja pierdolę, ale buja. <laughs> Nie mam trzeciej łódki, stawiaj, stawiaj! Nie! Dobra, ja...
Siadaj!
Jedź, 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 jedź.
Dobra, ja już trzecie, trzecie!
Chyba tak się nie robi w wyścigach.
Mamiko, brawo! Zwycięstwo, Mamiko, super!
Jak to Mamiko wygrał?
Brawa, brawa, brawa!
Mamiko?
Zdublował.
Niesamowity, niesamowity performance ze strony Mamiko. No, świetnie się pokazała, świetnie się pokazała.
Mamiko,
Jakie
Widać, że ten pierwszy wyścig dał jej dużo do nauki.
Ale nikt mnie nie wyprzedził. Jak to?
No na koniec.
Mamiko po prostu lepiej pojechała.
Ale
Mamiko, widziałaś, co się tam działo za tobą?
Ale ja byłam profesjonalna.
Tam była walka wielka!
To ktoś z moją głową.
Pierdolę, jakie to było śmieszne.
Dobrze.
Jesteś z siebie dumny, Shiba?
Dobrze szło, Nexe. Świetnie nam szło, jestem
Widzowie, wyobraźcie sobie Formułę 1, ale podczas wyścigu są ziomki, które wskakują ci na samochód i ci rozmontowywują go.